Dzisiejszy dzień zaczęliśmy od dietetyki. Robimy gofry i zaraz i jak zrobimy i zjemy, to pójdziemy na trening na macie.
Pozdrawiam mamę, tatę i siostrę.
Witam serdecznie, trener Łukasz, witam szóstego dnia obozu.
Łapiemy za rękaw, przypominam, na wysokości łokcia. Cztery palce, kciuk do środka, kołnierz, noga z przodu i nogi są ugięte. Jeśli robię na prawą stronę, to która noga jest z przodu? Prawa noga. I kołnierz trzymamy którą ręką? Prawą.
Cześć, nazywam się Karina Jachymek, jestem fizjoterapeutą. Przyjechałam na weekend, żeby przebadać Państwa pociechy. Każde dziecko przebadam pod kątem wad postawy, sprawdzę zakresy ruchu w stawach oraz czy są jakieś nieprawidłowe napięcia mięśniowo-powięziowe. Każde dziecko będzie miało wypełnioną kartę oraz na koniec otrzyma certyfikat.
Robię sobie wykroczek, ale teraz chwytam i za rękaw, i za kołnierz, czyli mam pełen klasyczny uchwyt. Łapię sobie rękawek, kołnierz, robię kuzushi. Bardzo mocno przyciągam do siebie, pamiętając, że rękaw idzie do góry.
Jesteśmy grupa druga, teraz mamy trening na macie. Trenujemy ippon nagę, potem mamy kajaki. Pozdrawiam rodziców.
Pozdrawiam rodziców i siostrę i babcię. Pozdrawiam rodziców i nie, teraz jesteśmy na plaży. No i dużo rzeczy robimy.
Po obiedzie zaczęliśmy badania z panią Kariną i rysowanie, a później poszliśmy na plażę. Pozdrawiam moją mamę i tatę i siostrę i psa.
Po obiedzie byliśmy na kajakach i moczyliśmy sobie nogi, a teraz bawimy się w zabawę, którą można nazwać dwa razy albo sztandary, albo dwa... Nie pamiętam, proporcje.
Proporcje?
<clears throat> I pozdrawiam wszystkich i rodziców.
Czyli on idzie mocno na nas, pcha się na nas, my go blokujemy, blokujemy, wyciągamy, przełapujemy, obrót.
Jesteśmy po obiedzie, mieliśmy trening na macie, a teraz pływamy na kajakach.
Dzisiaj cały obóz ogląda bajkę zwierząt. Pozdrawiam mamę i tatę.
Dziękuję, że widzieliście dzisiejszy film. Do zobaczenia jutro.